Cześć, nazywam się Jakub Samel, jestem trenerem głównym Panthers Wrocław i zapraszam Was do kolejnego odcinka serii Mitutoyo Behind the Play. W dzisiejszym odcinku Mitutoyo Behind the Play omówimy zagrywkę Tackle Trap, gdzie linia ofensywna zablokuje świetnie defensywę Kraków Kings zaraz przy linii bramkowej i jeden z naszych running backów, w tym wypadku Ernest Rogowicz, zdobędzie przyłożenie. Zapraszamy do nagrania. Teraz opowiemy o zagrywce Tackle Trap, czyli o tym, jak spróbujemy otworzyć przejście dla naszego running backa przez środek defensywy. Zacznijmy od linii ofensywnej, bo ich bloki tutaj będą kluczowe. Zagrywka będzie próbowała uderzyć w lewy C-gap, czyli w lewą dziurę na zewnątrz lewego takla. Postaramy się przesunąć całe ustawienie defensywy, wykonując najpierw down bloki przez całą linię ofensywną. Down bloki są to bloki, które wykonujemy dalej od zagrywki i powodują odcięcie defensywy od dziury, którą chcemy biec. Żeby wykonać większy problem dla defensywy, prawy tackle będzie wykonywał tak zwany pull, czyli będzie wybiegał ze swojej nominalnej pozycji, przebiegał przez całą formację i będzie robił tak zwany kick-out block. Kick-out block polega na tym, że liniowy czy też running back wykonujący ten blok stara się uderzyć w wewnętrzne ramię obrońcy i wypchnąć go jak najszerzej na zewnątrz. Jak widzicie teraz, pomiędzy lewym taklem, który wykonuje swój down block, i prawym taklem, który wykonuje kick out, otwiera się przejście, którym running back będzie próbował po oddaniu piłki przebiec do pola punktowego. Przez to, jak defensywa jest tutaj ustawiona i jak agresywnie będzie próbowała wejść w backfield, czyli w tylnią część ofensywy, wykorzystamy to, robiąc te down bloki i wykonując ten kick out na ostatnim obrońcy, żeby otworzyć przejście przez C-gap dla running backa. Bardzo istotne, żeby running back wiedział, gdzie jest jego aiming point, czyli punkt, do którego dąży i przez który będzie chciał przebiec do pola punktowego. Teraz zobaczcie, jak ta zagrywka wyszła w zwolnionym tempie.
Running back robi mały counter step, żeby dać czas tacklowi i dziura otwiera się idealnie. Przez to, że mamy bardzo dobre kąty do blokowania, ta zagrywka tak świetnie wyszła na goal line i nasz running back mógł spokojnie wbiec w pole punktowe. Zobaczcie jeszcze raz tą zagrywkę w pełnym tempie. Świetne bloki i running back nietknięty wbiega w pole punktowe i touchdown dla drużyny Panthers.